Nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten.
Nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten kimś. Z tobą chcę do końca życia być, no bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic.
Karolina!
Kiedy odejdziemy. Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek. W dniu dzisiejszym miałem inne plany, ale niespodziewanie odwiedziło nas moich dwóch przydupasów.
No właśnie, kto to jest?
Jest to Macios oraz Filip.
To ten chory psychicznie typek.
No, z kleszczem na brodzie i który robi milion odcinków miesięcznie o Kruszwilu, to ja.
A ten?
Tak, to są...
Tego nie poznaję, kto to?
Ja robię wpadki wszystkie.
Ogólnie dwóch największych przydupasów.
Szukam, no.
Piszecie tylko na YouTubie Kruszwil i wyskakuje ja albo on.
Tak, to są generalnie takie YouTube'owe przydupasy, a jako że dzisiaj muszę się pogodzić z wariatką z powodu ogromnej fali hejtu, która na mnie spadła, to wykorzystamy ich przy okazji do tego, żeby mi przy tym pomogli, bo głównym motywem tego odcinka będzie to, że usiłujemy przeprosić wariatkę.
Właśnie, co z Karoliną, bo ona się do mnie nie odzywała.
Do mnie też się nie odzywa. Musimy do niej jechać. A oni tutaj przyszli i teraz wszystko będą utrudniać.
Pomożemy ci, pomożemy ci.
Albo pomogą, zobaczymy. Powieś ten nick na ścianie prestiżu. A jeżeli ty, drogi widzu, chcesz znaleźć się na ścianie prestiżu, to kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole oraz dowolnie skomentuj dowolny film i wtedy możesz znaleźć się na tej ścianie prestiżu. Płytę kamerzysty możesz kupić na stronie www.kamerzysta.vip za jedyne 39,99. Taką płytę innego autora w innym sklepie kupiłbyś za 200 zł. U nas możesz ją kupić za 39,99. Nie zwlekaj i zamów już teraz na www.kamerzysta.vip.
Dobra, a te przytupasy robią wszystko, co im powiesz?
No tak, dlatego który się przebierze, bo mam tylko jeden strój.
Tak.
Ty, ja mam lepszy pomysł, to niech sobie czyszczą buty nawzajem.
No tak,
Dawaj.
Ja mam czyste.
ale musi ubrać to.
A ja mam bardzo brudne, to mi wyczyścić.
No czekaj, bo muszą wyglądać jak debile, no to który się w to ubiera?
Już gadaliśmy o tym, Macios się ubiera.
Dawaj mi to. Ale wiesz co, ja mam szersze bary niż ty.
A tego weźmiemy, farbniemy sobie, z całą farbą.
O, dobra, to ja sobie przebiorę w ten strój.
Dobra, to Macios niech się ubiera, ale to musi być na gołe ciało, to nie może być na bluzę.
Zaraz wracam.
No generalnie będzie gruba beka z debili dzisiaj, także zapraszam do oglądania. Także jak widać, ubrał się póki co, bardzo dobrze słuchają się.
Ale co to znaczy słuchają się?
No jak widać szukają fejmu, dlatego zrobią wszystko.
Jak to wszystko?
No.
Co sobie zapragniesz.
Ja co sobie zapragnę? Mogę ich przetestować?
Ale to
Może.
Myślę, że ciebie też mogą się słuchać.
muszą do nas na Instagramy wbić najpierw.
No mówiłem, że fejmu szukają.
No tak jest.
No dobra, to weźcie się przytulcie.
Smutne życie, po przyjacielsku.
A to weź się połóż na ziemi.
Na brzuchu, na plecach.
Na brzuchu najpierw. Teraz na plecach.
Mówiłem? Słuchaj się.
Ty weź skocz za płot.
Wygodnie. Ty, to ja stary jak Usain Bolt.
I sprawdź, czy cię tam nie ma.
O!
Nie no, jestem.
Jesteś?
To zostań tam!
Zostaw to!
Ty, a ty się wpieprz do tego, do basenu.
No człowieku!
Ale to czekaj, czekaj, bo ja dla nich przygotowałem inne aktywności.
No dobra, niech się wpieprzy do basenu najpierw.
Ale załóż to i masz wyczyścić cały basen, bo tam jest trochę brudu.
Dobra, powiedz, co mam zrobić. Wszystko zrobię.
Tą łyżeczką, tak?
Panie lordzie, mogę wrócić?
Nie, ty.
Za chwilę.
Czy to jest chore, nie? Oni zrobią wszystko?
Jak psy. Jest taki wytresowany dobry pies.
Oni zrobią wszystko?
No nurkuj, nurkuj!
O!
Słyszysz?
Wszystko zrobią. Co chcesz? Tylko...
Już mogę wrócić?
Możesz, możesz.
Panie kamerzysto?
Możesz.
Czyszczę brudy.
Masz tutaj obcinaczki do paznokci i musisz kosić trawę.
Dobra.
Mniej więcej na tą samą. Zacznij od tam.
Dobra, ale zostawią mi obserwację na Instagramie.
Koś to!
Mniej więcej równa długość, okej?
No powiem wam, że zajebiście jest. Takie wyzwania są zajebiste.
Czyść to! Jakie wyzwania? Ty po prostu masz czyścić.
Czyszczę.
Czyścisz czy nie?
Czyści.
Jeszcze jedna rzecz, no przecież. Podejdź tutaj do mnie na chwilę.
Już idę.
Nastaw łeb.
A zostawią mi followa na Instagramie?
Tak, tak.
Dobra, a to tak na sucho idzie?
I weź to sobie wetrzyj w łeb.
Dobra.
Rękoma.
Chyba że chcesz rękawiczki. Chcę czy nie? Chyba nie chcę.
Nie, wcieraj bez rękawiczek.
No dobra, to wracamy do was później i pojedziemy jeszcze w jedno miejsce.
O kurde.
To co, chłopcy i dziewczyny? To jest mój Jaguar XJ.
Chłopcy, dziewczyny.
No.
Najnowszy z 18 roku za ponad...
To 2019 już jest, Marek.
No tak, ale z 18 roku jest auto.
No ładny, ładny.
Za 350 tysięcy złotych. Macie po dwa patyczki.
I wiem, co trzeba zrobić.
Wsadź sobie je do uszu.
I co?
Obydwoje, tak?
No ja sobie czyszczę.
Nie no, wsadź i masz trzymać, tak?
No wyczyszczone już.
Nie no, wsadź i trzymaj. <laughs> Niedorozwinięty jesteś?
No.
No widzę, że zrozumieliście.
Ale teraz nie wyczyścimy.
No dobra, mnie to nie interesuje.
A.
Tkamy uszy, żeby nie słyszeć samochodu.
Nie no, wejdźcie.
No bo to zatyczki są. No zapraszam przodem.
No, zapraszam.
Człowieku.
To nie zniszcz nic.
Ale tu masz statywy, nie statywy.
No dobra, no nie miałem czasu, żeby wyczyścić.
A jak się drugi zmieści?
Kolego.
Nie zmieścisz się, wiesz o tym?
Nie zmieścimy się.
Dobra.
Wejdź pierwszy, wejdź pierwszy, bo jesteś krótki.
Ja samochodem. <laughs> Nie, bo już mamy jedną osobę w samochodzie.
To nie jest mój problem, jak wy się tam załadujecie, macie wejść. Wsiadasz?
2, 3.
Czy będziesz patrzył się na debili?
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Macie minutę na wejście.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, po co ty mu stanęliśmy?
Dobra, w takim razie robimy bitwę na węże. Nie będziemy myć tutaj samochodu, bo byłoby to po prostu nudne. Złapcie się tej rury.
Tej rury czy której rury?
Tak, tej rury. I słuchajcie, dostajecie ode mnie po 2 złote. Na słowo start, każdy biegnie do swojego węża.
Powiedz mi, gdzie jest drugi wąż?
Nie wiem, nie interesuje mnie to i lejecie siebie nawzajem.
On ma lepszą pozycję, bo on tutaj już ma węża.
No nie interesuje mnie to, no to tu równie dobrze ty też możesz podejść do tego węża, to człowieku.
A tam dalej też jest wąż, nie?
Dobra.
Dobra, może im nie podpowiadajmy. Kto najbardziej będzie oblany, ten przegrywa.
Dobra, wiemy.
3, 2... Ej, nie zacząłem jeszcze. Wracaj.
Ale czemu on tam w ogóle pobiegł? On tam nie może nawet pobiec.
Ej, wracaj!
Co za debil.
Ty!
Nie możesz tu muszę.
A było start? Nie było startu.
A nie było?
Z powrotem.
Jak to?
I tam masz dystrybutor, debilu, z tyłu.
Gdzie mam?
No tutaj nie widzisz. Co za ameby.
Dobra, widzę.
Dobra.
3, 2, 1, start! Dawaj, dawaj, Maciek.
Jak to się odpala?
Jak to się odpala?
Jak to się odpala?
Tryb wybierz, debilu! Tryb!
Ja nie wiem jak!
O! Bitwa na węże! Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje?
Nie mam! Aaaa!
O! Ten dostał.
Nie wiem jak!
Co się dzieje? Ale emocje.
Ten nie wie, jak odpalić to w ogóle, kretyn.
Czekaj, weź mi odpal!
Kretynie, kliknij guzik!
Pomóż mi, pomóż!
Już masz! Co za idiot. Ten to w ogóle skończony debil w starej bluzie.
No ale to weźcie się lejcie, podejdź do niego, a nie się pieprzy.
To jest żałosne.
Co?
To jest żałosne, co oni robią. Zobacz.
To jest tak zwana zabawa dla debili.
Weź powiedz im, że metr od siebie mają stać i tyle.
Słuchajcie, zmieniamy zasady. 2 metry maksymalnie od siebie. Bliżej, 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 bliżej. Jeszcze, jeszcze. Jole mu wyleciał w bok. Ale dymy, jedziemy. Dawaj, patrz, patrz, ma dwa węże, ma dwa węże. Podejdź do niego, dawaj kozaku, no dawaj, podejdź. Dobra, możemy po prostu usiądziemy sobie do samochodu, wy się lejcie dalej.
Dobra, żałosne to jest.
Dobra, także na klęczki dawać, w tamtym kierunku.
Ale panie Marku, po co?
Tu?
Nie zadawaj pytań, na klęczki.
Nie marudź, hajs chcesz to...
To na 100% zrobi na niej wrażenie.
Robisz tak, na Judasza.
Wybaczy mi wszystko, jak zobaczy, że wynająłem dwóch typów, którzy klęczą pod ich chatą.
No raczej wątpię, czy to zrobi na niej wrażenie, bo to jest żałosne.
Tak jakby. Myślisz? Ale weźcie się bardziej wyłóżcie, nie?
No patrz. No patrz, co oni są żałośni.
Ręce do przodu, bardziej do przodu, bardziej, bardziej, bardziej. No ty, Rudy, dawaj do przodu. Pokażesz im, jak się klęczy?
No ja nie umiem klęczeć, Marek.
No wiesz, o co mi chodzi, weź im tylko pokaż. No przecież to jak zwierzęta.
No dobra. Tu, tu. O.
No dupa do przodu.
Wiem, o co chodzi.
O.
No i zostańcie w takiej pozycji.
Ej, bo mi dupę widać.
Problem jakiś masz?
Panie Marku, film zdejmą.
No i mi dupę widać.
Nie odzywaj się, milcz. Dobra, także zadzwonię do niej, powiem jej, że wynająłem dwóch typów, którzy będą klęczeć pod jej tak jakby domem i może mi wszystko wybaczy.
Halo?
Halo, Karolina, kochanie, słuchaj, bo ogólnie sytuacja wygląda tak, że jesteśmy aktualnie tak jakby pod twoim domem i żebyś dałoby się radę wyjrzeć przez okno i zobaczyć, co tutaj się dzieje, bo mam tutaj dwóch kolesi,
Czego wy tutaj chcecie?
Karolina!
którzy klęczą.
Jezu, mówisz
Widzisz ich?
Karolina, wyjdź!
naprawdę.
Widzisz ich?
Co z tymi ludźmi w ogóle?
Wyjdź,
Po co oni tu klęczą?
Załatwiłem dwóch kolesi, którzy będą klęczeli. Ja bym chciał cię bardzo przeprosić, mogłabyś wyjść porozmawiać ze mną?
Nie, nie mogłabym wyjść, to jest jakaś paranoja w ogóle.
Karolina!
Co to się odwala?
Ale ja naprawdę przepraszam, żałuję tego, co zrobiłem. Wyjdź.
Ta, jeszcze większe pośmiewisko chcesz ze mnie zrobić?
Wyjdź na dwór!
Jeszcze bardziej chcesz mnie upokorzyć?
Karolina!
Oni specjalnie przyjechali tutaj z drugiego końca
Tu nie wyjdzie.
Wyjdź na dwór!
Polski, żeby klęczeć. Naprawdę, Karolina, to są najlepszej jakości przydupasy.
Tak, przyjechali, żeby klęczeć.
Zresztą ty chyba jednego z nas z YouTube'a, bo on specjalnie tutaj przyjechał.
Karolina!
No proszę.
Wyjdź!
Nie, nie mogę, nie.
Wyjdź na dwór, proszę cię!
Już więcej nie dam się w to wszystko wrobić.
No Karolina, przepraszam, no.
Ale to nie jest...
Nie, nie ma takiej opcji.
No
Ja myślę, że na tym etapie rozmowa jest zakończona.
Karolina, to dużo pieniędzy na to idzie.
Nie mamy o czym po prostu rozmawiać.
Karolina, proszę.
Do widzenia.
Ale nie, no przestań.
Cześć.
Karolina!
No się rozłączyła.
Nic nie da rady.
Nie no, klęczcie dalej.
Nie ma sensu, panie Marku.
Nie no, poczekajmy, może za 10 minut akurat wyjdzie.
Może pomachajmy?
No dawaj na klęczki, no. Ty też.
Pomachajmy jej.
Idźmy po nią, to nic nie da.
Weź ich popilnuj, żeby tutaj klęczeli, a ja pójdę po sprzęt dodatkowy, który sobie wziąłem.
No dobra. Dobra. Klęczcie.
Jeszcze?
No. No i po co oni mieli wstać z tych kolan?
W sensie oni będą tańczyć i będą podśpiewywać. Wiecie, robicie teraz za hype manów. Ja coś mówię i po prostu kończycie
Dobra. Hype Penny.
Oczywiście, panie Marku.
wers za mną. Ale się nie odzywajcie, na was przyjdzie czas, żeby odpowiednio śpiewać.
Śpiewaj.
Jaką propozycję dajesz, kamerzysta?
No ja nie wiem, rób co chcesz.
Ja mogę.
Ja znam tylko jednego love songa.
Titanica zaśpiewaj.
Jakiego?
No właśnie on powiedział.
Kamerzysta Titanic.
Co? No bez jaj, no chcesz moją...
Nie, to jest miłosna piosenka, zaśpiewaj to.
No ale przecież on zniszczy tą piosenkę.
Ja nic nie zniszczę, ja jeszcze gitarkę sobie przygotowałem.
Nieprawda.
To co, zaczynamy? To tańczcie już.
Zaczynamy.
Tu, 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 tu.
Zacznij grać.
Tu, tu, tu.
To jest wolna nuta.
Kiedy odejdziemy my, nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik.
Nie zostanie po nas nic, tylko zostanie ten...
Z tobą chcę do końca życia być.
Nie usłyszy.
No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic.
Karolina!
A kiedy odejdziemy my, nie
Masz tańczyć!
Uszy mnie bolą.
Nie zostanie po nas nic.
zostanie po nas nic, tylko zostanie ten plik. Z tobą chcę do końca życia być.
Do końca życia być.
No bo jesteś tylko ty i nie liczy się już nic.
Karolina!
Skarbie, popatrz prosto w oczy mi, albo strzeli w moje serce tak jak serią karabin.
W oczy mi.
Daj mi kilka chwil, tylko kilka chwil, żebym zmienił twoje życie jak reżyser piękny film, aktorami w nim.
Kilka chwil.
Serio, przestań, bo...
Może ją po prostu zawołaj. Pójdź do niej.
To co, może teraz Love Songi Disco Polo?
To ja zaśpiewam.
Nie, już przestańcie, błagam was.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje,
Serce moje nie ma takich jak my dwoje, bo ja
To jest żałosne, Marek.
bo ja kocham
kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora, jej, Karolino moja.
do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja,
Czekaj, weźmy
Wstyd!
nie ma takich jak my
to i pieniądze zarabiajmy.
Wstyd!
dwoje. No to co, poddajemy się chyba.
Słuchaj, Marek, nie, słuchaj.
Ładujcie się do bagażnika.
Słuchaj, słuchaj, stój.
Co?
Ty nie dałeś rady, to nie znaczy, że my nie damy rady. Siłą ją wyniesiemy i przyniesiemy do ciebie.
Nie no, nie siłą.
To nie siłą, ale przyjdzie z nami, uwierz mi.
No to jak chcecie już...
Kochasz ją?
Nie, nie kocham jej, ale...
Ale ona ciebie tak.
Jak chcecie już cokolwiek zdziałać, no to weźcie, wyłóżcie się tutaj na klęczkach i po prostu czekajcie.
Ale my zrobimy to w inny sposób.
Ale to nie zadziała, to nie zadziała.
To już zobacz, nie...
My to załatwimy.
Robimy z siebie debili, ona nie wychodzi. Gramy piosenki ładnie, wszystko disco polo, la la la, nie wychodzi. Ale my musimy zrobić to po swojemu. Jedźcie, siadajcie w samochód, jedźcie, a my za chwilę do was dotrzemy.
No dobrze, no.
Zaufaj nam, chodź, działamy swoje.
A, tutaj jedzenie dla was.
O, zajebiście.
O, perki.
Nie, żartowałem.
A, no to chuj słabo.
<laughs>
Jedziemy, tak?
No.
Szkoda, że się nie udało. Tylko ropę straciliśmy, nie?
No, szkoda.
Ile to wyszło tutaj dojazd? Tak z 10 zł, nie? Więc szkoda, szkoda pieniędzy.
20. Co ty, Mareczku, robisz do cholery?
No nie ma wariatki.
Kogo?
Nie ma służących.
No i co? No i co?
Nie ma kamerzysty.
No ja kamerzysta jest, no ja już stoję.
Ale dla mnie jesteś jak powietrze. Spokój się. Ona przyjdzie kiedykolwiek.
A co mnie ona obchodzi? Znaczy, powiem ci tak, obchodziła mnie do wczoraj, ale powiedziała, że ma wysrane w ciebie. W sumie się jej nie dziwię, szczerze mówiąc, nie dziwię jej się, wiesz? Bo potraktowała się okropnie.
No nie, no to jest prank. Pranki się wybacza.
No nie wiem, czy się wybacza pranki. To było przegięcie, to nie był prank, to było po prostu jej upodlenie.
No dobra, ja idę spać.
Marek!
Ty, Marek, ktoś do ciebie.
Mamy ją!
Mamy ją! Przyszła.
To co, jednak wróciłaś, tak?
O, dobra, kładziemy ją na kanapę.
Wróciła do mnie, ale fajnie.
Mieliśmy załatwić to.
Załatwione.
Dzięki, dzięki wielkie.
Ciężko było, ale dało radę.
No to co, super, cieszę się, że wróciłaś.
Pokaż.
No odo.
O.
Coś! Kto wam w ogóle na to pozwolił na zrobienie czegoś takiego?
Nie musimy się...
A, bo ona związana była.
No zobacz, nogi ma związane jeszcze.
A to ona chyba nie z własnej woli, co?
Nie!
Ale zostaniesz chyba, co?
Przeciw mojej woli!
Zostaniesz?
Kto wam w ogóle pozwolił?
Kochanie, zostaniesz?
Mam zostać? Mam zostać?
No.
To ochrzaj swoich przydupasów! Co to w ogóle miało być?
Chrzanie, chrzanie.
To pewnie był twój pomysł.
Dobra. To był nasz pomysł.
Twój pomysł na kolejne upokorzenie mnie.
Siebie upokorzyliśmy najbardziej w tym filmie, uwierz mi.
A wiesz, co zrobimy za chwilę? Wrzucimy ich do basenu
Tak, niech cierpią za to, co mi zrobili.
i będą jeść marchewki.
Mnie wszystko boli.
No nie umiem, weź go, ją rozplącz.
Mnie wszystko boli, no kurwa.
Tak? Będziemy się super bawić, kochanie, nie?
Nie mamy noża.
Tak, zróbmy z nich idiotów.
Nie musisz robić, <laughs> zobacz sama tutaj.
No w sumie trochę...
Ja już dzisiaj pływałem w basenie, a on może wejść, to możemy... A ja mogę sobie marcheweczkę zjeść.
Ta myśl trochę mnie pociesza.
Ale ciebie to nie pociesza.
Byłem w basenie dzisiaj, a wiesz czym byłem? Obejrzysz sobie film w stroju, nie wiem, to była taka sprzątaczka z taką miotłą.
Ej, możesz się zamknąć? Jak ty masz na imię, wariatka?
No Karolina!
No i co, cieszysz się w końcu?
Nie.
A już wybaczyłaś mi?
Nie wiem, zastanówmy się.
To wracasz do domu, czy co?
Skoro już muszę.
No to wracasz do domu, czy zostajesz tutaj?
No zostaję, no.
No i widzisz, tyle chciałem wiedzieć.
No i robota załatwiona.
Ale rozplącz mnie!
No to sama się rozplącz, dziewczyno, bez przesady.
To dajcie, rozplączę.
No spoko, że wróciła, nie? Skoro już przyszła raz, no to niech już tutaj siedzi do końca. Bo wiesz, hejtowali mnie za to wszystko.
I tylko dlatego?
No.
Serio?
No trzeba naprawić swoje błędy, jeżeli ci fani mówią, że źle zrobiłeś. Także, drodzy państwo, wariatka jest. Napiszcie dla mnie serduszko w komentarzu.
Koniec filmu?
Nie, jeszcze będą jeść marchewki w basenie.
Dobra, to rozbieraj się.
To lecimy.
Nie, dobra, dobra, czekajcie.
Lecimy do basenu?
Czekajcie, ale jeszcze wcześniej weźcie sobie, o. Wiecie, co z tym robić?
Dawaj. Do uszu.
Nie, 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 nie.
<laughs> Do mordy.
Teletubi.
Podłogę sprzątać tym. Dokładnie, tutaj podłogę.
Ja też chyba.
Ja też? Dobra.
Polśnij sobie. <laughs> Będzie się lepiej kurz lepił.
A za to są nasze nowe sprzątaczki.
Nie no, tu czysto jest. Tu nie ma co sprzątać.
Tak, dokładnie.
Chcesz pomóc nam sprzątać?
No dawaj, na klęczki i sprzątaj.
Ja nie jestem od tego.
Ale tu nie ma co sprzątać, Marek.
Sprzątaj.
Ale obiecaj, że nigdy już mi tego nie zrobi.
Patrz, patrz jaka czystość.
Zrobię ci jeszcze nie raz.
Patrzcie jaka czystość. Co to?
Patrz.
U lorda.
Ty po co my jesteśmy na tym ogrodzie znowu?
Przecież to jest wielki ogród Kruszwila.
Słynny basen.
Ja znam świeżutkie parówy.
A co to jest na tej parówce?
Dobra, zostaw te parówy.
Ofa.
Czekaj, który to miał być który? Ty do basenu?
To.
Melduję się.
Ale jest zimno i od razu.
No to dawaj, dawaj. Nie tędy, tędy. No masz trampolinę tutaj, nie chcesz?
Czekaj.
O, C!
A ja mam tu wieść, tak?
Ale chyba nie normalnie.
Wszystko.
Musisz się zapytać Marka, jak masz tu wjeść.
No faktycznie, w normalny sposób to raczej nie dla niego.
Co wy mi robicie takiego? Przyniosłem cię tutaj.
Związałeś mnie, ale związałeś mnie!
Ale źle ci tutaj?
Tak, bo on jest dla mnie niemiły.
Dobra, także on skacze do basenu z trampoliny.
Dobra, załatwmy to najpierw.
To jest ten, skakanie synchroniczne.
Ale też zje parówę.
Dobra.
To kurde.
O!
Ty śmieciu!
O!
Nie.
Nie no, wracaj!
No ja!
Wracaj!
Jeszcze raz!
Wracać?
No wracaj!
To lecę, kurwa!
A ty?
Dawaj tą parówę.
Na kolana i parówy jest.
Ale ja mam uczulenie na ostre. Mam nadzieję, że nie ma nic ostrego.
Daj to.
Ostre, oczywiście, że jest ostre.
Ale zimno, kurwa,
Dawaj to, Marek.
Jedz parówy.
okularki przeciekają.
Na flaminga wejdź!
Bez rąk, bez rąk!
Już wchodzę.
Nie.
Na flaminga!
To jest ostre, tak?
Bez rąk!
Powiedz mu, że bez rąk jadł.
Jak pies!
Ej, bez rąk, bez rąk, gdzie te ręce?
Czekaj. O
No jedz te parówki.
Nie da się wejść. Kapitanie odmeldowuje, że nie da się wejść.
Bez rąk miałeś jeść!
No jedz, jedz!
Jak piesek!
Teraz.
Ostre, pikantne.
Dobra, to teraz wypad z posesji, tak czy nie?
To już?
Czekaj.
Jak to?
Nie no, wypad z posesji.
Serio chcesz ich wywalić teraz?
Mhm, dobra, idź stąd, idź stąd.
Ale wiesz co?
Ale przynajmniej...
Czekaj, parówy biorę.
Szkoda.
Macios, przynajmniej za darmo się najadłeś.
No idź, idź, idź. I wypad z posesji, tak? Wypad z posesji przez płot, już!
O!
A buty?
Może jednak dam coś do picia.
Nie ma żadnych butów, wypad z posesji. Czego nie rozumiesz? Już, bo zaraz po policję zadzwonię i się skończy.
No nie chlap mnie już!
Będziesz miała w noc na dołku. Wypad, już, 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 przez płot.
Siema.
Wypad z posesji. Już was nie ma, bo psami poszczuję. No, do widzenia.
Żegnam, miło było. Zaobserwujcie na Instagramie Fajrip.
Macios EU.
O, dobra, parówy mamy.
Trzymaj, musimy sobie poradzić.
Także, jak widzimy,
Dawaj parówy.
Oni się jeszcze cieszą, że dostali te parówy.
nasze przydupasy się sprawdzają,
Jedzenie mamy.
Coś ci spływa.
ale czas najwyższy pożegnać się z nimi, także pa, pa!
A.
Co, trochę mi ich szkoda.
A mi ich w ogóle nie szkoda. Drodzy Państwo, zobaczcie poprzednie filmy.
Buty dajcie chociaż.
Dajcie jeszcze coś do jedzenia.
Buty.
Macie parówy!
Wypad z posesji, już!
Mordo, ale my mieszkamy 700 km stąd.
Wypad, idź stąd!
Buty.
Idź stąd! Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Zostawcie łapkę w górę.
Biegiem! Już! Biegać, biegać!
Dawaj, idziemy.
Wypad! Szybko!